Siema, cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam was dość nietypowo, ponieważ witam was w poradniku, jak zainstalować modyfikację do Gothica 1, Gothica 2 na Steamie. No i robi się to dokładnie tak samo, więc tu nie ma znaczenia, czy to jest Gothic 1 czy Gothic 2, ale dobrze, najważniejsze. Wchodzimy sobie w naszą bibliotekę, żeby było szybciej, znajdujemy sobie Gothica. I mamy, proszę bardzo, Gothic 1, Gothic 2. Klikamy sobie Gothica dwójeczkę, klikamy właściwości, proszę bardzo, właściwości, wersje i bety gry. To jest tutaj. O, widzę, że to troszkę zmienili od ostatniego czasu, jak ja to patrzyłem. I zaznaczamy w każdym razie workshop. U Was będzie oryginał albo domyślna wersja, ale jeśli chcecie mieć mody, musicie kliknąć sobie workshop. Kiedyś było takie menu rozwijane, więc to troszkę zmienili. Więc dobra, teraz kolejna rzecz. W jaki sposób możemy pobierać modyfikacje? Żeby sobie pobrać nasze modyfikacje, klikamy tutaj sobie odwiedź warsztat. W przypadku Gothica 1 jest dokładnie to samo. Odwiedź warsztat. Wchodzimy sobie w warsztat i powiedzmy, że chcemy sobie pobrać Dark Saga albo w Odyseję, inną wersję Odysei. Proszę bardzo, Odyseja w imieniu króla i klikamy zasubskrybuj. Ok, jak już mamy to, co chcemy pobrać, zasubskrybowane i nam się już to pobierze, jak to uruchomić? Klikamy sobie graj. Pojawia nam się okienko wyboru, czy chcemy odpalić Gothic 2 Classic, czy graj w Mod Launcher. Zaznaczamy sobie Mod Launcher. Niech się nam to na spokojnie załaduje. Proszę bardzo. I nam się uruchamia Mod Launcher. Powiedzmy, że teraz byśmy chcieli sobie odpalić Liviera. Tak przykładowo. Liviera mamy zasubskrybowanego, anuluj subskrypcję, pliki moda, przejdź do warsztatu. I jak już chcemy sobie uruchomić po prostu powiedzmy tego Liviera, klikamy graj, odpalamy sobie i proszę bardzo, działa. Jak już wiemy, jak zainstalować modyfikację, to teraz jakie modyfikacje by zainstalować? Osobiście teraz powiem o modyfikacjach skryptowych, bo jeśli chodzi o fabularny, to już każdy sobie pobierze to, co każdemu będzie się podobać, to, co lubi, to, co po prostu uzna za słuszne, że się tak wyrażam.
Ale zacznijmy sobie od Uniona. Jedna z według mnie ważniejszych modyfikacji. Co oferuje Union? Tak jak tu napisane jest. Naprawia błędy silnika, poprawia kompatybilność gry z nowszymi systemami, sterownikami, poprawia stabilność i wydajność, umożliwia uruchamianie standardowych pakietów, rozszerzeń silnika w nawiasie pluginów. Czyli to jest rzecz, co nas po prostu będzie najbardziej interesować. Umożliwia lepsze działanie bardziej złożonych modyfikacji. Następną modyfikacją jest DX11. A co właściwie dodaje nam DX11? To, co właśnie widzicie przed oczami, czyli tekstury wyższej rozdzielczości, lepszej jakości grafika. Ogólnie DX11 zastępuje silnik po prostu giereczki na właśnie DX11 i wasza gierka będzie wyglądać dokładnie w ten sposób, tak jak widać na nagraniu. Przejdźmy się po prostu nad wodę i pokażę wam, jak wygląda woda na DX11. Jak to znacznie o wiele lepiej wygląda. Proszę bardzo, przejdźmy się i mamy znacznie wyższej jakości tekstury wody. Dobrze, teraz przejdźmy do mniejszych pluginów, które będą nam ułatwiać życie, uprzyjemniać rozgrywkę i tego typu rzeczy. Pierwszą modyfikacją pluginem jest XP Bar do Uniona. Oczywiście. Jest to modyfikacja pluginu, który dodaje nam ten pasek tutaj na dole, który nam pokazuje, ile mamy zdobytego expa, na ile maksymalnie zdobytego expa na dany poziom, ile nam jeszcze właśnie w procentach brakuje. Ok, kolejnym jest Thief Helper. Proszę bardzo, otwieramy. I Thief Helper nam ułatwia okradanie kuferków. Po prostu zapamiętuje nam już zgadniętą kombinację. Przykładowo tu mamy lewo, prawo, prawo i prawo jest jako zrobione błędnie, więc zaznaczyło nam na czerwono i sobie wtedy wiemy, że aha, kliknęliśmy wcześniej w lewo i tak naprawdę jest tu prawo. Powiedzmy kolejny X będzie w lewo, my źle klikniemy, no to nam zapamięta, że jest w lewo. Nie musimy tego pamiętać. I to jest mega przyjemne. Kolejną modyfikacją jest Union Got Screen Info. Między innymi z funkcji tego modyfikacji, żeby nic nie poplątać, to po prostu przeczytam, co mamy tutaj opisane. Więc tak, niestandardowe pozycje, rozmiar wartości dla paska, pasek zdrowia i liczby przeciwnikami, nad przeciwnikami, w sensie te nasze HP nad przeciwnikami, nad NPC-tami. W tym wypadku widzę, że tutaj jest nawet screen z Kronik Myrtany, tryb przyspieszenia świata pod Zetką domyślnie. I to jest naprawdę też przyjemna Funkcja po prostu tego skryptu, że możemy sobie kliknąć Zetkę i lecimy na przyspieszeniu. I nam po prostu przyspieszy nie samą postać, a cały świat. Więc nie można powiedzieć, że to jest takie oszustwo. Nie no, nie nazwałbym tego nawet oszustwem, bo przyspieszamy cały świat, czy w tym między innymi potwory. Ok. Kolejna modyfikacja, Union HP Monitor. Po prostu nam wyświetla zmianę punktu zdrowia bohatera oraz pobliskich mobów. No, żeby sobie, tak jak to jest napisane, przydatne do monitorowania obrażeń. Proszę bardzo, widać, nasz bohater się wyleczył, więc wyświetliło plus dodatkowe 30 HP. Kolejną modyfikacją jest Union Advanced Inventory. O, to jest naprawdę mega przyjemna modyfikacja, która nam daje lepszy ekwipunek, bardziej czytelny ekwipunek. Nawet nie chodzi o te tekstury, bo tu widzę, że ktoś ma wgrane inne tekstury tego, że jest inne te okienka, ale mamy posegregowany ekwipunek na runy, miecz jednoręczny, dwuręczny, kusze, ogólnie nawet nie kusze, tylko broń dystansową, zbroję, przedmioty z potworków, miksturki jedzonko i tak dalej. Ok, kolejny jest Union WoB Locator. Przyjemna modyfikacja pod tym względem, że nam po prostu wyświetla przedmioty. Klikamy sobie domyślnie, jak się nie mylę, to jest minus na klawiaturze i odpalamy sobie lokatora. W tym wypadku nam właśnie wyświetla skrzyneczki, miksturki, tablice, ogólnie znajdźki. Idealne właśnie, żeby sobie różne przedmioty szukać. Mamy także Quick Loota. Tutaj nie trzeba za bardzo się rozwijać na ten temat. Po prostu podchodzimy sobie, powiedzmy, do pokonanego potworka, klikamy prawy przycisk myszy i automatycznie go przeszukujemy. No to już wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że poradnik Wam się przydał. Więc co, klasycznie zapraszam Was ponownie do komentowania, lajkowania oraz subowania. Z góry dziękuję. Więc siema, cześć i na razie, do następnego. Elo.